Jesteśmy w Wirginii, na wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Około sto osiemdziesiąt kilometrów od stolicy Waszyngtonu wznosi się niewielka góra na obrzeżach miasta Charlottesville. Na jej szczycie Monticello. Po włosku nazwa oznacza mała góra, ale to, co tutaj zbudowano, nie ma w sobie nic małego. Ta rezydencja została zaprojektowana przez Thomasa Jeffersona, człowieka, który napisał, że wszyscy ludzie zostali stworzeni równi. Ale za tymi murami z czerwonej cegły ponad sześćset osób żyło w kajdanach niewolnictwa. Podczas gdy Jefferson projektował kopuły inspirowane włoską architekturą i zbierał rzadkie książki, mężczyźni, kobiety i dzieci pracowali od świtu do zmierzchu na polach tytoniu, w warsztatach i wewnątrz samego domu. Wśród nich była Sally Hemings, zniewolona kobieta, która przez dziesięciolecia mieszkała w małym pokoju obok apartamentów Jeffersona. Monticello to nie tylko dom prezydenta, to pomnik sprzeczności narodu, który narodził się obiecując wolność, budując jednocześnie swoje bogactwo na przymusowej pracy milionów. Monticello to miejsce, które przez wieki opowiadało tylko jedną historię. Historię genialnego architekta, wizjonera, ojca założyciela Stanów Zjednoczonych, ale prawdziwa historia tego miejsca jest znacznie bardziej złożona, znacznie ciemniejsza i przez długi czas celowo przemilczana. Thomas Jefferson zaczął budować Monticello w tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym roku, mając zaledwie dwadzieścia pięć lat. Wybrał szczyt góry nieprzypadkowo, z tego miejsca rozciągał się widok na dolinę, na pola uprawne, na lasy ciągnące się po horyzont. Jefferson chciał stworzyć coś więcej niż dom. Chciał zbudować pomnik swojej wizji świata, miejsce, które odzwierciedlałoby jego fascynację nauką, architekturą, filozofią i sztuką. Inspirację czerpał z dzieł włoskiego architekta Andrea Palladio, którego traktaty o architekturze studiował z obsesyjną dokładnością. Kopuła wieńcząca budynek była pierwszą tego typu konstrukcją w amerykańskim domu mieszkalnym. Kolumny w stylu klasycznym, symetryczne skrzydła, okna o idealnych proporcjach – wszystko to miało świadczyć o wyrafinowaniu i oświeceniowych ideałach właściciela. Ale kto właściwie zbudował Monticello? Każda cegła, która tworzy te mury, została wykonana rękami zniewolonych ludzi. Każda deska, każdy gwóźdź, każdy element ozdobny powstał dzięki pracy tych, którzy nie mieli wyboru. Jefferson przez całe życie posiadał ponad sześćset zniewolonych osób. W samym Monticello w dowolnym momencie pracowało od stu do stu trzydziestu niewolników.
Pracowali na polach tytoniu i pszenicy, które przynosiły dochód plantacji. Pracowali w kuźni, gdzie produkowali gwoździe sprzedawane później z zyskiem. Pracowali w stolarni, w tkalni, w kuchni. Służyli w domu, sprzątali, gotowali, opiekowali się dziećmi Jeffersona. Niektórzy z nich byli wysoko wykwalifikowanymi rzemieślnikami, których umiejętności Jefferson wykorzystywał do realizacji swoich architektonicznych wizji. Wśród zniewolonych rodzin w Monticello szczególne miejsce zajmowała rodzina Hemings. Elizabeth Hemings przybyła do Monticello jako część posagu żony Jeffersona, Marthy Wayles Skelton. Elizabeth miała dwanaścioro dzieci, z których sześcioro było potomstwem jej i Johna Waylesa, ojca Marthy. To oznaczało, że niektóre z dzieci Elizabeth były przyrodnim rodzeństwem żony Jeffersona. Ta skomplikowana sieć rodzinnych powiązań między białymi właścicielami a zniewolonymi ludźmi była typowa dla plantacyjnego południa, choć rzadko o tym mówiono. Wśród dzieci Elizabeth była Sally Hemings, urodzona około tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku. Kiedy żona Jeffersona, Marta, umierała w tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim roku, podobno poprosiła męża, by nigdy więcej się nie żenił. Jefferson dotrzymał tej obietnicy, ale jego życie uczuciowe nie zakończyło się wraz ze śmiercią żony. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim roku Jefferson, pełniący wówczas funkcję ambasadora Stanów Zjednoczonych we Francji, wezwał do Paryża swoją najmłodszą córkę Polly. Jako towarzyszka podróży została wysłana czternastoletnia Sally Hemings. We Francji niewolnictwo było nielegalne. Sally mogła teoretycznie ubiegać się o wolność. Nie zrobiła tego. Historycy przez dziesięciolecia debatowali nad naturą relacji między Jeffersonem a Sally Hemings. Przez długi czas oficjalna narracja zaprzeczała jakimkolwiek romantycznym czy seksualnym powiązaniom. Potomkowie Jeffersona przez pokolenia odrzucali te oszczerstwa. Ale w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku badania D N A potwierdziły to, co wielu historyków podejrzewało od dawna. Thomas Jefferson był ojcem co najmniej jednego, a prawdopodobnie wszystkich sześciorga dzieci Sally Hemings. Co to oznaczało dla Sally? Była zniewolona. Nie miała prawa odmówić. Nie miała prawa odejść. Jej dzieci rodziły się jako niewolnicy, własnością ich własnego ojca. Dopiero na łożu śmierci Jefferson uwolnił niektórych członków rodziny Hemings, ale nie samą Sally. Została nieformalnie zwolniona przez córkę Jeffersona po jego śmierci i spędziła ostatnie lata życia w Charlottesville z dwoma synami, którzy zostali prawnie wyzwoleni.
Sally Hemings mieszkała w małym pomieszczeniu przylegającym do sypialni Jeffersona. Przez dziesięciolecia to pomieszczenie było używane jako łazienka dla turystów. Dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku podczas prac renowacyjnych archeolodzy odkryli oryginalne elementy tego pokoju. Dziś jest on częścią trasy zwiedzania, a historia Sally jest wreszcie opowiadana. Ale historia Monticello to nie tylko historia Sally Hemings. To historia setek innych ludzi, których imiona przez wieki były zapomniane. Weźmy na przykład Jamesa Hemingsa, brata Sally. Jefferson zabrał go do Francji i kazał szkolić w sztuce kulinarnej. James stał się wykwalifikowanym szefem kuchni, przygotowując wyszukane dania według francuskich receptur. Po powrocie do Ameryki gotował dla Jeffersona w Filadelfii, gdy ten pełnił funkcję sekretarza stanu, a później w Waszyngtonie. Jefferson obiecał mu wolność pod warunkiem, że James wyszkolni swojego następcę. James spełnił warunek i został wyzwolony w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Pięć lat później popełnił samobójstwo, miał trzydzieści sześć lat. Albo historia Isaaca Jeffersona, który jako dziecko pracował w kuźni Monticello, a po wyzwoleniu został kowalem w Petersburgu. Pod koniec życia podyktował swoje wspomnienia, które są jednym z niewielu zachowanych świadectw życia niewolników w Monticello widzianych ich własnymi oczami, albo historia Urszuli Granger, która pracowała jako kucharka w Monticello i po śmierci Jeffersona została sprzedana wraz ze swoimi dziećmi na aukcji, by spłacić długi zmarłego prezydenta. Bo Jefferson mimo całego swojego geniuszu był fatalnym zarządcą finansów. Przez całe życie żył ponad stan. Kolekcjonował książki, wina, dzieła sztuki. Ciągle przebudowywał Monticello, ciągle dodawał nowe elementy, ciągle wydawał pieniądze, których nie miał. Kiedy umarł w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku, był winien wierzycielom równowartość milionów dzisiejszych dolarów. Jego spadkobiercy nie mieli wyboru. Monticello zostało sprzedane. Meble, obrazy, książki. Wszystko poszło pod młotek. Ale najbardziej dochodową częścią majątku byli ludzie. sto trzydzieści zniewolonych osób zostało sprzedanych na aukcji w tysiąc osiemset dwudziestym siódmym roku. Rodziny zostały rozdzielone. Matki odebrano dzieciom, mężów oderwano od żon. To był ostatni okrutny akt tragedii, która rozgrywała się w Monticello przez ponad pięćdziesiąt lat. Jak pogodzić te fakty z obrazem Jeffersona jako autora Deklaracji Niepodległości? Jak zrozumieć człowieka, który napisał, że wszyscy ludzie zostali stworzeni równi i są obdarzeni przez Stwórcę niezbywalnymi prawami do życia, wolności i dążenia do szczęścia, a jednocześnie przez całe życie posiadał innych ludzi jak rzeczy?
Jefferson wiedział, że niewolnictwo jest złem. Pisał o tym wielokrotnie. W pierwotnej wersji Deklaracji Niepodległości zawarł ostry atak na handel niewolnikami, który został usunięty pod naciskiem delegatów z południa i północy zaangażowanych w ten handel. Porównywał niewolnictwo do trzymania wilka za uszy. Nie można go bezpiecznie trzymać, ale nie można też bezpiecznie puścić. A jednak nigdy nie podjął poważnych kroków, by uwolnić swoich niewolników. Przez całe życie wyzwolił zaledwie dziesięć osób, wszystkie związane z rodziną Hemings. Resztę trzymał w niewoli do swojej śmierci, a potem pozwolił, by zostali sprzedani. Historycy od lat debatują nad tym paradoksem. Niektórzy argumentują, że Jefferson był więźniem swojej epoki, że nie mógł się wyrwać z systemu, w którym się urodził. Inni wskazują, że wielu współczesnych mu ludzi, włącznie z niektórymi ojcami założycielami, wyzwalało swoich niewolników i aktywnie działało na rzecz zniesienia niewolnictwa. George Washington w swoim testamencie uwolnił wszystkich swoich niewolników. Jefferson tego nie zrobił. Prawda jest taka, że Jefferson czerpał ogromne korzyści z pracy niewolniczej. Jego styl życia, nie książki, wina, podróże, ciągłe przebudowy Monticello był możliwy tylko dzięki nieodpłatnej pracy setek ludzi. Wiedział, że to niesprawiedliwe, wiedział, że to sprzeczne z ideałami, które głosił. Ale wygoda i przyzwyczajenie okazały się silniejsze niż zasady. Monticello stoi dziś jako świadectwo tej sprzeczności. Każdy piękny detal architektoniczny, każdy wyszukany element wystroju został stworzony przez ludzi, którzy nie mieli prawa do własnego życia. Ogrody, którymi zachwycają się turyści, były uprawiane przez ręce niewolników. Kuchnia, z której wychodziły wyszukane dania, była domeną zniewolonych kucharzy. Przez ponad sto lat oficjalna narracja Monticello koncentrowała się niemal wyłącznie na Jeffersonie. Przewodnicy opowiadali o jego geniuszu architektonicznym, jego kolekcji książek, jego wynalazkach. O niewolnikach wspominano mimochodem, jeśli w ogóle. Sally Hemings była tabu. To zaczęło się zmieniać w ostatnich dekadach. Dzisiejsze Monticello stara się opowiadać pełniejszą historię. Wykopaliska archeologiczne odsłoniły fundamenty domów niewolników na Mulberry Row, głównej do ulicy plantacji. Historycy przeszukali tysiące dokumentów, by odtworzyć imiona i losy zniewolonych mieszkańców. Powstały nowe wystawy poświęcone ich życiu. W dwa tysiące osiemnastym roku otwarto wystawę The Life of Sally Hemings, która po raz pierwszy w historii Monticello opowiada jej historię w miejscu, gdzie żyła. Pokój Sally został zrekonstruowany. Jej życie zostało przywrócone z cienia historii. Ale czy to wystarczy?
Czy jakiekolwiek muzeum, jakiekolwiek wystawy, jakiekolwiek tablice informacyjne mogą naprawdę oddać sprawiedliwość tym, którzy przez pokolenia byli traktowani jako własność? Czy możemy zrozumieć, co to znaczyło budzić się każdego dnia, wiedząc, że twoje ciało, twoja praca, twoje dzieci należą do kogoś innego? Monticello zmusza nas do zadawania tych pytań, zmusza nas do konfrontacji z niewygodną prawdą o fundamentach amerykańskiej demokracji. Ideały wolności i równości, które Jefferson tak pięknie wyartykułował, zostały zbudowane na fundamencie niewolnictwa. Bogactwo, które umożliwiło rewolucję amerykańską, pochodziło w dużej mierze z pracy niewolniczej. To nie jest tylko historia przeszłości. Dziedzictwo niewolnictwa nadal kształtuje amerykańskie społeczeństwo. Nierówności rasowe w bogactwie, edukacji, systemie sprawiedliwości – wszystko to ma swoje korzenie w systemie, który trwał przez ponad dwieście lat i został zniesiony zaledwie kilka pokoleń temu. Monticello może być miejscem, gdzie zaczynamy rozumieć te powiązania, gdzie piękna architektura i ohyda niewolnictwa istnieją obok siebie, nierozłącznie splecione, gdzie geniusz i okrucieństwo mieszkały pod jednym dachem. To jest prawdziwa historia Monticello. Nie tylko historia jednego człowieka, ale historia setek ludzi, których życie i praca zbudowały to miejsce. Historia, która przez zbyt długi czas była przemilczana, ale która wreszcie zaczyna być opowiadana. Kiedy patrzymy na tę elegancką fasadę z czerwonej cegły, na kopułę wzorowaną na włoskich pałacach, na kolumny i portyki, musimy pamiętać, że każdy element tego budynku ma dwie historie. Historię architekta, który go zaprojektował, i historię niewolników, którzy go zbudowali. Obie te historie są prawdziwe. Obie zasługują na to, by być opowiedziane.